Wiesz, jak mówić po polsku, ale pisanie to ciągle dla Ciebie czarna magia? Dziś pokażę Ci, jak zdobyć cenne punkty na egzaminie B1 dzięki krótkim formom. Będą przykłady, analizy i konkretne wskazówki. Jak już pewnie wiesz, krótkie formy wypowiedzi to jedna z dwóch części egzaminu pisemnego. Musisz napisać tekst użytkowy od mniej więcej 30 do 50 słów. Najczęściej są to życzenia, pozdrowienia, zaproszenie, zawiadomienie i ogłoszenie. Czasami zdarza się też notatka. Pamiętaj, te tematy są proste i życiowe. Nikt nie będzie oczekiwał literackiego stylu. Jednocześnie musisz komunikować się jasno i logicznie. Egzaminator ocenia Twoją pracę według czterech kryteriów. Treść, czyli to, czy zawarłeś wszystkie punkty w poleceniu, spójność i logika, czy tekst ma sens, czy jest uporządkowany, zakres i poprawność językowa, czy używasz różnych struktur i czy robisz błędy, i formularz wypowiedzi. Czy to jest rzeczywiście na przykład ogłoszenie, a nie list, czy styl jest odpowiedni. Każdy element jest tak samo ważny, więc nie ignoruj na przykład stylu albo długości treści. Zanim zaczniesz pisać, polecam zrobić cztery rzeczy. Przeczytaj dokładnie polecenie. Podkreśl najważniejsze informacje, bo czasami one już znajdują się w podpunktach. Zastanów się, jaki to jest typ tekstu. Czy jest formalny, czy luźny i do kogo jest skierowany. Ułóż też w głowie krótki plan. Co napiszesz właśnie w tych dwóch, trzech zdaniach. Spójrzmy na przykład. Zadanie brzmi tak. Napisz wiadomość do kolegi. Zaproś go na urodziny, podaj datę i miejsce, zapytaj, czy przyjdzie. Twój plan może wyglądać następująco. Najpierw mamy przywitanie, później zaproszenie z datą i miejscem, dalej pytanie o obecność i pożegnanie. Przeanalizujmy zatem, jak można napisać taką przykładową wiadomość. Cześć Marku. Chciałbym zaprosić Cię na moje urodziny. Odbędą się 20 maja o godzinie 18 u mnie w domu przy ulicy Kruczej 4.
Pamiętasz ten zielony dom na końcu ulicy. Będzie muzyka i pizza. Napisz, czy przyjdziesz. Do zobaczenia, Adam. Dlaczego ta wypowiedź jest dobra? No bo jest dobra, bo są wszystkie informacje z polecenia. Styl jest nieformalny i pasuje do wiadomości, no bo w końcu piszemy do kolegi. Jest też prosty i poprawny język. Zdania są krótkie, ale jednocześnie logiczne i spójne. Ten tekst ma 38 słów, czyli tak naprawdę idealna długość. Po napisaniu, jeśli masz jeszcze czas, policz słowa i sprawdź polecenie ponownie, by upewnić się, że niczego nie pominąłeś. Teraz czas na Ciebie. Spróbuj napisać krótką wypowiedź na ten temat. Napisz wiadomość do znajomego z Polski. Zaproś go na wycieczkę w weekend. Napisz, dokąd pojedziecie, co będziecie robić i o której godzinie się spotykacie. Napisz około 30 słów. A potem porównaj z przykładami, które znajdziesz w komentarzu pod filmem. Daj też znać, jak Ci poszło. My spójrzmy na inne przykładowe wypowiedzi i przeanalizujmy je. Napisz wiadomość do koleżanki z Polski. Zaproś ją na koncert, podaj datę i godzinę, zapytaj, czy chce iść z Tobą. Cześć Magda. W najbliższą sobotę o 18:00 jest koncert w klubie Rokowa. Wiesz, tym niedaleko rynku. Może pójdziesz ze mną po zajęciach? Daj znać jak najszybciej. Czekam na odpowiedź. Patrząc sobie na to zadanie, mamy tutaj styl nieformalny, który jest zgodny z sytuacją. Zawarte są wszystkie trzy elementy polecenia, czyli zaproszenie, data i godzina i miejsce i pytanie, czy właśnie ta osoba chce pójść na koncert. Jeżeli chodzi o długość, tutaj mamy 28 słów. Trochę krótko, bo tak jak mówiliśmy w poleceniu powinno być 30 słów, ale to jest nadal akceptowane. Kilka słów mniej jest to nadal ok. Zdania są też proste, zrozumiałe i logiczne. Wracając do ilości słów, warto dodać tutaj chociażby jedno zdanie więcej, tak? Na przykład będzie super zespół, albo będzie świetnie, A wtedy na pewno już nie zabraknie nam słów. Pamiętajcie też, jak będziecie pisali, jak będziecie ćwiczyli, też możecie zrobić sobie taką analizę swoich prac. Popatrzmy teraz na ogłoszenie. Zgubiłaś telefon na uczelni. Napisz ogłoszenie. Opisz, jak wygląda telefon, gdzie i kiedy go zgubiłaś i podaj kontakt. Zgubiłam telefon. W piątek, 21 kwietnia po południu zostawiłam czarny smartfon Samsung w bibliotece uniwersytetu. Telefon ma czerwoną naklejkę z brokatem na obudowie. Jestem prawie pewna, że był na stoliku niedaleko komputerów. Jeśli ktoś go znalazł, proszę o kontakt. 501 223 998. Jakbyśmy sobie zerknęli na tą analizę, no to mamy tutaj dobry, taki typowy układ ogłoszenia, czyli nagłówek, treść ogłoszenia i na końcu kontakt. Jest też styl informacyjny, bez zbędnych wyrazów i idealną długość, czyli znowu 38 słów. Jest też jasny przekaz. Wszystko jest usystematyzowane. Kolejny przykład. Organizujesz grilla w swoim ogrodzie. Napisz zaproszenie do kolegów z klasy. Podaj datę i godzinę. Powiedz, co będziecie robić. Zapraszam na grilla w moim ogrodzie. Spotykamy się w sobotę o 17:00. Będzie jedzenie, muzyka i gry. Przyjdź koniecznie. Tutaj kolejna krótka forma, wszystkie informacje zawarte. Styl jest luźny, przyjazny, odpowiedni do zaproszenia kolegów. Jest też prawidłowa struktura. Tytuł, treść i zachęta. Natomiast tekst jest zbyt krótki. Nie ma wymaganej liczby słów i za to otrzymujemy wtedy 0 punktów właśnie za tą długość tekstu, a właściwie za zbyt krótki tekst. Ostatni przykład, który dzisiaj przeanalizujemy, wracasz późno. Napisz do współlokatora notatkę. Gdzie jesteś, dlaczego i kiedy wrócisz. Kasia, jestem u Ani. Pomagam jej przygotować się do egzaminu z języka polskiego. Wrócę około 22. Nie zamykaj proszę drzwi na klucz. Zrobiłam kolację. Jest w lodówce. Częstuj się. Smacznego. Analizując tą pracę, jest to styl krótki, konkretny, jak w rzeczywistej notatce. Mamy spełnienie wszystkich poleceń, czyli kiedy, dlaczego, gdzie.
Jest też ten miły gest, informacja o kolacji, a dzięki temu właśnie ta dolna granica słów jest zachowana, bo mamy faktycznie 30 słów. Na co warto uważać przy pisaniu krótkich form wypowiedzi? Przede wszystkim, tak jak już tutaj wyszło nam w tych analizach, zwracajcie uwagę na ilość słów w tekście. Ważne, by nie był on za krótki ani za długi, bo jeżeli będzie miał na przykład ponad 60-70 słów, będzie za długi i też za to nie dostaniecie punktów. Kolejnym błędem jest czasami też brak jednego punktu z polecenia, czasami też zły styl, na przykład formalny styl, kiedy piszemy do kolegi. Uważajcie też na formę, bo one zmieniają znaczenie. I te formy krótkiej wypowiedzi, czyli tekst ogłoszenia, który zaczyna się formą listu, nie pasuje. Albo zamiast notatki piszemy coś w stylu ogłoszenia. Mam nadzieję, że ta analiza przykładów i komentarze, które dopowiedziałam, pomogą Ci lepiej zrozumieć zasady pisania krótkich form. Jeżeli ten film Ci pomógł, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych lekcji. W następnych odcinkach nauczysz się między innymi pisać dłuższe treści. Poznasz też najczęstsze tematy egzaminacyjne. Dziękuję za dziś i powodzenia na egzaminie. Do zobaczenia!